Wkładasz mu to do rany i plasterek. I wszystko dobrze. Cześć, z tej strony Nina, witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Testujemy na ekranie playtesty gry Medic Pacific War. I tak jak uważam, że wojna to głupia rzecz, tak zawsze ciekawiła mnie medycyna na placu bitwy, jak to wszystko wyglądało, uwielbiałam oglądać MASHa, więc zacznijmy nową grę.
You know that feeling that something just doesn't feel right? Like something bad is gonna happen. This was our time of being in love with life. We were young, with dreams and plans, thoughts about the future. Studied to become real soldiers. But all we really wanted to do was act. Someone once said, to everything there's a season, and a time for every purpose under heaven. A time for peace, and a time for war. They had no mercy. We had to do everything we could to get ashore, to save wounded people, our friends, our family. They needed us. They needed their heroes. And it was time to act as one.
No, nawet fajny początek, w sensie dużo mm, emocji, wiele mówiący. Okej. Tak podążaj. Zobaczymy, jak to graficznie wygląda.
First day in the Pacific and it's already hell.
Całkiem... Ojej, postać dziwnie się rusza.
You're bad luck climbers.
Not the time, Phillips.
Ale on do mnie mówi, nie? Oj, przepraszam. To trzeba go dogonić.
I knew something was coming, but this fast?
We're heading to the hospital.
Bloodbath in there. They need us.
Moment, ja chyba mam... Ja ściszyłam, ale chyba niepotrzebnie aż tak bardzo. Nie no, główny. Dialogi pod, podbijemy. Już. O, o Jezu!
Nosedive right into the tower. There was still a guy inside.
No.
If he's breathing, we're his ticket out.
Ej, poczekaj.
You're telling me that wasn't an accident?
Hell no. He aimed for it. Bastard wanted to go out taking someone with him.
Watch out, Phillips!
Jesus, that was
Ym, no dobra. Um, instrukcja jak... Dobra, przytrzymaj, dobra. Już wszystko wiem, znaczy nie wiem.
now. Still walking.
Czemu C?
That's good enough.
That hangar's a damn furnace. You sure this gets us to the hospital?
It's the only way, unless you've got wings.
Hmm, właśnie.
You better be right.
No, kucnij. Dobra, już.
There's someone there. Quick, we have to help him.
On my way.
Boże. Ja nie wiem, czy chciałabym w to grać w pełnej wersji.
Okay, just like in training.
Dla mnie to jest trochę... Yy, dobra, żeby wyleczyć, naciśnij E. Litery znowu takie małe jest. No.
Open fracture, stop the bleeding.
Wiem, E. I co robimy?
You got what you need?
Tu.
Just what I grabbed from the ship.
Poczekaj, człowieku, ja się uczę.
Gauze and a bandage. It's not enough.
A, to jest ban...
No meds, he'll get infected.
Poczekaj.
It'll hold for now.
Człowieku, ja próbuję się skupić. Jak ty do mnie mówisz.
Patch him up. I'll handle the rest.
Tak to działa? Aha. Wkładasz mu to do rany i plasterek. I wszystko dobrze. Ale... Poczekaj. Aha. No. Okej.
We have to move him.
Customizowane.
Not with that wound, and the way he's patched up. It's too risky.
Damn it. Knew it wouldn't be enough.
I'll handle him. You head to the hospital, now.
But...
Ale...
Stay sharp. I'll lead you there.
Ale... Ale... No dobra, no. Ja bym go wzięła na barana i to nie jest daleko.
I'll clear the way. You get to the hospital and bring help. I'm staying behind to hold the wounded. Just don't do anything reckless, Myers.
Hey, I'm still kicking. What's the worst that could happen?
Poczekaj.
Beats me. You're the damn jinx, not me.
No. Ja jednak nie lubię takich gier.
Too many down. The hospital matters. But I can't just walk past them. I don't ignore the living.
Jezu, co to za hałas tu? Proszę się uspokoić. Już nie nas skupić nie może. Dobra, leć szybciej. O, jasne.
Jesus Christ.
No właśnie.
Hang in there, I'm coming.
Mm. Dobra. Aha, dobra, mamy, mamy jeszcze pozyskiwać materiały. Dobra, poczekaj. Tutaj, stąd.
Over here! Somebody help! I'm hit!
Oj, moment, bo straszna ścinka.
More men down. No meds On me. Those crates better have something I can use.
Ojej, poczekajcie, bo kwiatki zleciały także, o Jezu. Poczekaj, tutaj jest człowiek, potrzebuje pomocy.
That truck's gone. Everything. Morphine, bandages.
O Jezu, co najpierw? Co? Tu raczej, jeżeli to jest udowa, to trzeba...
Same as half the pier. But you? You're still breathing.
Poczekaj.
That's the first win today.
Mm.
We needed that stuff. Guys will die without it.
Cut the crap. You're alive. And that's what counts now.
No, co dalej?
You're not hearing me. Someone else might need those meds.
Maybe, but they'll need a soldier even more.
Czyli to standard.
Stay with me.
Mhm, szybciutko. Plasterek i, i do domu. Poczekaj, bo tam coś jeszcze jest. Leczone rany. Mm. Ja przepraszam, że nie tłumaczę się gorszej ziemi mam i naprawdę nie będę się aż tak skupiać na tym. Chciałam pokazać tę grę. A ja źle. To poczekaj. Aha, dobra, już wiem. Tu mam nacisnąć, okej. Jest super. Nie. Wszystko jest dobrze. Dobra, jeszcze tylko to. Oj. No. No. Myszka nie zareagowała. Są playtesty, to trochę rzeczy tutaj jeszcze jest do pop- Możemy go zabrać? Czy po prostu go zostawiamy? A ja bym go jednak... Poczekaj, bo to jest kolejny.
You hit bad?
Feels like I caught a damn torpedo.
Nah, just shrapnel.
Mhm.
You're alive. That's enough.
Oj, za szybko.
Turner's gone. Burned alive.
But don't waste it. You're getting out.
Ojej.
They said this place was safe.
Mnie stresują takie gry, naprawdę.
They all did.
No przecież nacisnęłam. Można dwa razy nacisnąć, okej. Rany os-
Medic! More wounded up ahead!
This the way to the hospital?
Yeah, straight ahead.
Got him stable. Keep him that way.
Dzień dobry, to, to tu miałam przyjść? Ten nie żyje. Mhm.
Fleet's gone. I'm patching shrapnel wounds with scraps of gauze.
A tutaj?
Hard to see how it could get worse.
To nie oznaczyli, czy żyje, czy nie. Ale ładnie gra jest zrobiona w miarę. O jest. Nie, nie, nie chciałabym w to grać. Mimo sobie mojej jakby sympatii do... <gasps> Dobra, ten chyba już...
God damn. Right in front of me. They're hunting us like rats.
O, poczekaj, bo ja muszę wziąć tutaj. Jak tam?
You're still breathing. That's good.
Poczekaj. No. I mam wybrać sobie opaskę uciskową, ja to rozumiem. Ja bym tak zrobiła, bo to jest poważna rana.
Stay with me, soldier. You're gonna make it. What's your name?
Name's Randall Brooks, P F C, twenty-fifth Infantry.
Dobra, już ku... Co?
Thought I was done back there. Got a newborn son, Nathan, six weeks old.
Jak to? Ja, aha, mam tu utrzymać.
Didn't think I'd see him again.
Wszystko jest dobrze, zobacz, już nie k-, naciskaj mu to porządnie.
You will. That little guy's counting on you.
The first time I saw him, I felt this rush.
Świetnie, teraz... Yy, oj. Mm. Oj. <laughs> Ja nie wiem, czy, czy taki żołnierz chciałby usłyszeć takie oj przy
Happy he's healthy, but damn, had to leave him so soon.
That's tough, but he needs you alive.
sobie. Jeszcze plasterek.
You're not done yet.
Poczekaj, musisz wytrzymać?
Yeah, it keeps me going through all this hell.
A to dwa razy trzeba. Nie tak.
Good.
Ale może nie odpadnie ta noga.
Hold on to that.
Thanks, Doc.
No, to chyba mam go zabrać, nie?
Myers, over here. This way's clear.
You can make it through.
Mam go zabrać? Ja go tam zabiorę. Proszę bardzo, tutaj będziemy czołgać się tak, bo inaczej go nie. Proszę bardzo, ale mam go... Mm, mam go...
Phillips! Hell, you're a sight for sore eyes. How'd you make it here?
Dobra.
I got here with the guy from the tower you saved. When he got better, he showed me a shortcut.
Się nie wiem, mam go ciągnąć czy nie. On sam sobie nie pójdzie, nie?
There's a temporary med post.
Dobra, jakoś go doczołgamy tam.
Got him patched up. Lucky bastard I am.
If someone's walking through hell and finds a lemonade stand, that's you.
What can I say? Blessed.
A, nie mam dzisiaj gorszą kondycję, chyba słychać po moim głosie, że jestem chyba trochę chora.
End of story. I know the way to the
Yy... Aha, ważne markery na kompasie. Gdzie jest kompas?
hospital.
A tu, dobra, widzę.
Follow me.
Poczekaj, ja tutaj ciągnę człowieka, człowieka tutaj trzeba uratować.
Maybe I should have stayed with you back there.
It's like bingo.
O, tu, faktycznie miałam go tutaj doczołgać, patrz.
Glad we split. If plan A fails, plan B's got a shot.
Proszę bardzo, już.
Feels like we're gambling with more than just luck.
No ale... Nie, F?
Yeah, but standing still won't save anyone.
Aha.
We gotta keep moving.
Widziałam E. Przerzadam te litery takie małe, takie duże ekrany i takie małe litery. No i co, co dalej? Tam?
Planes are coming in low. I see the damn pilots and their rear gunners.
I zaraz walną w karetkę. Czy ktoś mógłby... Czy ktoś mógłby tamtego człowieka odwieźć gdzieś?
Look at this mess. Our home's turned into a war zone.
Those poor folks.
O Jezu.
No time to run. No time to fight back.
Hmm. Nie, jednak ja nie chcę tej gry. To jest emocjonalnie dla mnie jest ciężka.
What happened here?
Ale chciałam pokazać.
Engine's shot. We're stuck. These crates were headed for the hospital.
What's inside?
Morphine, sulfa, bandages. We can't leave them here.
I know a spot. Off the main path. Shaded. Dry.
All right, I'll take one crate.
I'll take the other. The rest is on you. We're no mule train. Gotta get to the hospital. Fast.
Understood, thanks, sir.
Trochę jest yy, drewniana... To znaczy tam. Dialogi są trochę drewniane, nie, nie uważacie?
Now those Japs. No honor. Just killers. Orders or not, they're monsters.
Ktoś krzyczy.
They're soldiers too, fighting for what they believe in.
They attacked us in our sleep. That's not war. That's murder.
No poczekaj, co tu się wyprawia?
War's brutal. Doesn't make them any less human.
Maybe not, but I'm not going easy on them.
No biegnij! Więc co ma...
I'm here to save lives, not to judge.
Aha, tu mam... Ile ja mam siły? To poczekajcie, to trzeba po prostu tak... Pod, podbiegać i ty jesteś naprawdę żołnierzem.
This is it. Drop the crates here.
Good. Now, we move. The hospital's waiting.
No. F. I? E.
Enemy fire!
E, dobra. Y, drewniane dialogi są bardzo mocno... Y, dubbing jest taki sobie.
Takie, takie mam wrażenie. Taki trochę bezemocjonalny, z kartki czytany.
You're not gonna like this, Myers. I can't just leave this mess as it is. We'll split again.
No i co?
I'll handle the chaos. You head to the hospital. Plan A and B.
Ale dynamika
Ready?
All right, I'm on it.
jest, jest spora, nie?
Good. Move out.
Zrobione jest dosyć ładnie. Okej. Tutaj zginę.
Great. Just what we needed. Those bastards don't miss a chance.
A, a mi zaznacza, gdzie będzie celowo. Bardzo dobrze. Gdzie mogę iść? A tu mogę tędy? To ja bym wolała zygzakiem. A! No bez przesadyzmu. No tak w człowieka. No. Proszę mnie nie śledzić.
Stay low, Mayers. Stay low. Keep moving.
No patrz.
One wrong step and I'm done for.
No patrz. O Jezu. Oj. No i za, za kosami, naprawdę. Mm. Mm.
Finally. Phillips camp. Maybe I'll survive the day.
Nie trzeba. Już? Gdzie? Gdzie, że tu?
Hang on, soldier. That truck's about to blow.
Poczekaj.
Not yet, but I think I'm hit bad.
E.
Forget walking. I've got you.
To zabieramy. Kogo tam trzeba ratować? Ciebie trzeba... Aha, niebezpieczna. Okej, muszę go zabrać. Dobra. Już cię zabieram. Czym się zabiera?
Name's Nick Dorsey.
No ale nie, poczekaj.
Private, Texas.
Nie tak, nie tak! Nie tak!
Never thought I'd die next to a damn supply truck.
Drag i w nogi!
Not today, Dorsey.
Bo tu będzie jebut.
Not on my watch.
Mówiłam, że będzie jebut?
The whole damn island's on fire.
You heard right.
Think they had a clue about the attack?
Some did, most didn't.
Cio. Wszystko jest dobrze.
Doesn't matter now.
Got brothers in service, too.
Spokojnie.
Would be hell if I'm the first to go down.
Let's get you patched up and out of it.
Nie, bo mu nogę amputują.
Which way's the med station?
Wszystko jest dobrze.
Just around the corner.
Wszystko jest pięknie, spokojnie. Nina cię uratuje. Widzisz, zobacz, coraz lepiej mi idzie. Jeszcze tylko plasterek. Oj. Bo to się dwa razy nacisnąć, to jest dziwne. A ja się spieszyłam. Już? Co dalej? A. Dobra, to ja cię zaraz zabiorę. Poczekaj. Drag, carry. Chodź na barana. Ja cię zaniosę, tylko nie mam pojęcia gdzie. Gdzieś, gdzie jest bezpieczne miejsce. Całkiem szybko idziesz z facetem, który waży no z osiemdziesiąt kilo, podejrzewam. Prawie. Na plecach. A skrzynki nieść nie mógł. Co tam było w tej skrzynce? Proszę bardzo. Mnie się rozkręciła troszkę. Dobra. Tak, i tu, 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 tu.
What now?
No właśnie. Teraz tam? Ej, no, nowy order. Gdzie? Poczekaj, zabrać żołnierza do... Aha. Czy ja mam go tam z... A nie. Poczekaj. Skąd ty tu? No dobra, to może tam coś.
You with me?
Następny.
Barely. Feels like I'm burning from the inside.
Mhm.
That means you're still feeling it. Good sign.
Co będziemy robić? A, smarować.
Lucky you missed the artery.
Ale co to właściwie jest?
Feels like I'm bleeding out.
Co my właściwie robimy teraz?
Not today. Focus. What's your name?
Jackson, twenty-fourth Infantry.
Mhm.
This is rough. Who are you?
Mayers. I've seen worse. You're not going anywhere.
Okej, i tu rączka. Na rączce to samo? Nie, na rączce jest co? A chyba nie mam... Nie mam. Czekaj, na, ja nie mam, poczekaj, muszę, muszę, poczekaj, muszę odejść. Muszę odejść i zdobyć... Zdobyć coś. Tylko nie wiem, poczekaj, nic ci się nie dzieje, noga zabandażowana, wstań. Noga zabandażowana, więc nie jest tak tragicznie, może tam coś będzie. No moment! Czekaj. No ale weź. No take. Wziąłeś? Coś tam wziął. Pełny bandaż i... Hmm. Idę, idę, już. Hmm. Już będzie działać, będzie działać. No. Działaj tu. No. To ty maści takiej nie miałeś w kieszeni? No dobra. Co dalej? Mam go zabrać? Um, mam go zabrać? Coś jeszcze? Mam jakieś rany na głowie, coś takiego, takie mało zróżnicowane na razie. Dobra, to go tam za-, zaciągniemy. No na razie tak monotonnie troszkę, nie? Znaczy monotonnie, a tu nagle... Nie? Ale graficznie jest dosyć ładnie zrobiona ta gra. Wszystko się rusza. Dynamicznie dosyć, więc całkiem... No fajnie, że go ciągnęłam, a on go położył. A...
Running on fumes.
A co to jest level? Aha, my się będziemy uczyć w taki sposób rzeczy. Okej, co robi co? Sprint, tutaj training, endurance. A nic więcej tu nie ma takiego ciekawego. Mhm. A może na razie, może na razie nic nie będę tutaj sobie robić, chyba że mi
Hospital's right there.
Heading to the hospital, huh?
każą. Co dalej?
<laughs> I know the way.
Poczekajcie, weźmiemy sobie tutaj moment, to zanim dotrzemy do tego szpitala, to ja będę musiała skończyć gameplay.
Follow me.
Dobra, gdzie, kto, za kim mam iść? Droga do szpitala, nie mam pojęcia gdzie. Tu?
Mogę? Y. Jest.
No. No, no, no! Come on!
Jesus, Myers. Trouble finds you, and somehow always lands in my lap. Didn't expect the Reaper to beat you here.
Myers, right? Please. They're all gone. My brothers. All of I saw it happen. I'm the last one left. My mother.
To spadnie na niego, zabije go.
That'll break her worse than any bullet.
God, listen, Myers. This is the part no one teaches. We're medics. We save lives. Every life matters. But sometimes, one life weighs more than the rest. You heard the boy. I know you'll make the right call.
Dobra, poczekajcie, to jest czas, czasówka oczywiście. Mam ile? Aha, fajnie. Uratować Filipa. Mm. Mhm. Mam wybrać? Filipa albo nieznajomego. A, dobra. A nie mogę obu naraz? A ja bym obu naraz. Czyli decyzyjność będzie taka, tak? Ale.
You'll be all right. Just hold on.
Dobra, dokąd, kogo dokąd teraz zanieść?
The hospital is sealed. The overflow is wounded out here.
Oj. Oj, oj. Chyba się zawiesiło.
We need more help.
Mhm. Okej, wracamy, bo gra zaliczyła crash. Chyba jej się nie spodobała moja decyzja moralna. Chodzi o to, że fajnie, że, że dodają takie elementy, że musisz wybrać i potem mieć kaca moralnego. Pewnie. I co? Jestem na jakim etapie? Serio?
You'll be all right. Just hold on.
To gdzie ja mam go? Tu.
Almost there. We made it. Hospital. It's over.
Not over. The airfield's a massacre. Men ripped apart, screaming for help.
The wounded. How many?
Za dużo.
Everywhere. But the boys are holding the line. They're hitting us from all sides, strafing us like ducks in a pond. Out there, every pair of hands counts.
Then we can't stay here. They need us.
No, nad dialogami to naprawdę trzeba popracować i to mocno. A, tutaj było zakończenie po prostu, <laughs> dobra. Yy, dema. No co mogę powiedzieć, to jak yy, widzieliście. Gra się tak prezentuje graficznie, tak wyglądają mechaniki. Podejrzewam, że to będzie bardziej rozwinięte, chociaż nie wiem, jeżeli on ma być medykiem na placu boju, to nie sądzę, żeby szył rany, to będzie raczej mm, skupiało się na tym, żeby jak najszybciej tam człowieka zapchać, zapchać bandażem, zakleić plastrem i móc dotransportować do szpitala, czyli jesteśmy takimi bardziej właśnie sanitariuszami, yy, który ma działać szybko, sprawnie i w, w sytuacji stresu i, i po, na polu bitwy. Yy, tematycznie, no, bolący mnie temat. Nie lubię motywu wojny, nie lubię gier wojennych, tak dokładnych. Yy, w sensie mogę sobie pograć w jakieś tam wojny w wersji nierealistycznej, a tutaj jest bardzo silny realizm, opierający się na fakcie. Więc jest to dosyć ciężki temat. Twórcy się podjęli go. No zobaczymy, jak oni go jeszcze pociągną dalej. W sensie, no coś tam będę może obserwować. Może z ciekawości zajrzę, jak ta gra się rozwinie, w którą stronę pójdzie, bo widać, że tutaj są wybory moralne. Kogo uratować najpierw. No, może być to ciężkie, ale na Boga, poprawcie te dialogi, błagam. Bo takiego drewna to ja dawno nie słyszałam. Aż bolało w uszy trochę. Ale ogólnie, no, wygląda fajnie, zacnie. Jak na początek, na demo, playtesty, no całkiem, całkiem. Demo jest dostępne na Steamie, można sobie samemu sprawdzić, jak to, jak, <laughs> jak to się jest medykiem na polu bitwy. No zobaczymy. No na razie to tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia. Pa, pa!